To było, chcę to powiedzieć z pełną odpowiedzialnością, żenujące, zawstydzające widowisko.
Witajcie, moi kochani, w kolejnym odcinku. Szymon Hołownia, który obecnie jest zajęty prowadzeniem kampanii prezydenckiej i wziął urlop na jej potrzeby, tak właśnie określił największy od dawna cyrk, jaki miał miejsce podczas ostatniego posiedzenia Sejmu. Kiedy marszałek Sejmu był nieobecny, w posłach dwóch największych partii obudziły się ukryte zapędy do robienia zadymy. W dodatku uczestniczył w niej nawet Jarosław Kaczyński. Szymon Hołownia na konferencji prasowej zapowiedział, że wkrótce mogą posypać się za to srogie kary. Przypomnijmy sobie jednak najpierw ten moment, gdy Roman Giertych ogłosił wszem i wobec, że uważa się za wuja prezesa PiS.
Do widzenia panu.
Panie Marszałku, Wysoki Sejmie.
Panie Marszałku, Wysoki Sejmie.
Zostałem nazwany sadystą przez pana Jarosława Kaczyńskiego.
Tak, tak, tak.
Jarku, siadaj spokojnie, uspokój się.
Nie jestem z tobą po imieniu, łobuzie.
Teraz,
Panie Marszałku, nie
teraz głos ma pan poseł Roman
Łobuzie marny,
jestem,
Giertych.
łobuzie.
nie jestem z panem, panie Kaczyński po imieniu, tylko badacze genealogii wykazali, że jestem je, wujkiem
A jeżeli chodzi o pana, jest...
Przepraszam bardzo.
pana Kaczyńskiego. Dal,
Kiedy Jarosław Kaczyński wydawał się być zagubiony w starciu z Romanem Giertychem na mównicy sejmowej, nagle pół PiSu poderwało się z miejsc i szturmowało mównicę, przy tym chamsko krzycząc. Właśnie za te krzyki mają ich spotkać srogie konsekwencje. Prowadzący obrady marszałek z P S L Piotr Zgorzelski musiał zarządzić przerwę, by rozpędzić oszalałych posłów.
daleko spowinowaczonym. Mów mi wuju, Jarku. Natomiast jeżeli chodzi, proszę państwa, o te sprawy.
Ogłaszam dziesięć minut przerwy.
Jednak ta historia miała dalszy ciąg w sejmowych kuluarach. Tam, kiedy Roman Giertych udzielał wywiadu, nagle wparował Jarosław Kaczyński ze swoją świtą i doszło do kolejnego starcia, podczas którego to prezes PiS odgryzł się słynnemu mecenasowi.
Przeprosi pan za słowa na temat posła Giertycha?
Absolutnie nie przepraszam, jeszcze mam nadzieję, że je powtórzę, ale, ale jeżeli, ale, ale jeżeli chodzi o, o tarantelę,
Powinien pan, prze, powinien pan przeprosić w wielkim poście, będzie się pan, za, się pan zastanowi, panie pośle, naprawdę. Się pan nad
Je, jeżeli chodzi o parentele, to niektórzy heraldycy twierdzą, że ja jestem bardzo dalekim krewnym rodziny królewskiej brytyjskiej, więc najjaśniejszy panie, proszę się do mnie zwracać.
Oto całe zamieszanie został zapytany marszałek Sejmu w kampanijnej trasie na konferencji prasowej. Szymon Hołownia oczywiście wyraził swoje głębokie oburzenie, wręcz nawet obrzydzenie, po czym potępił obie strony konfliktu.
Na to, co działo się w Sejmie, nie będąc w Sejmie, no bo jak wiecie, wtedy byłem na urlopie, w, patrzyłem z, z, z takim, nie chcę powiedzieć niesmakiem, bo to jest za lekkie słowo. Patrzyłem z poczuciem jakiegoś takiego obrzydzenia. Ja się nie odnajduję w takiej polityce. Nie odnajduję się w takiej polityce, która jest kompletnie jałowa. I polega na tym, że jeden z jednej strony wyjdzie, obrazi tamtego, tamten wyjdzie, mu odda i tak sobie będą nad głowami Polaków okładać się kijami w kamerach, żeby mieć fajną rolkę na media społecznościowe jako ten walczak, który poszedł i walczył przez następne dwa dni. I żeby była jasność, dotyczy to obu stron.
Szymon Hołownia nie oszczędzał także Platformy Obywatelskiej, która według niego również pobudza niepotrzebne emocje, na których mogą korzystać nieprzychylne Polsce siły. Jednak jednocześnie sam nie mógł powstrzymać się przed kolejnym atakiem na Mentzena.
Dotyczy to i PiSu, który tutaj zdecydowanie przekroczył wszystkie granice, ale też i Platformy, która bardzo często używa tego polaryzacyjnego kija jako mechanizmu do pobudzania emocji. Przecież ja w tym Sejmie siedzę od piętnastu miesięcy. Ile razy widziałem wystąpienia, które polegały tylko i wyłącznie, również ze strony Platformy, na tym, że wychodziło się i ciągnęło się kijem po kracie, kijem po klatce. Żeby było słychać wycie, bo jak głosi stary, stare powiedzenie polskiej polaryzacji, słychać wycie? Znakomicie. To niczemu nie służy. To służy tak naprawdę, jeżeli czemuś służy, służy tak naprawdę tym, którzy chcą osłabiać polskie państwo, którzy chcą je rozbijać. I to mówię do obu tych tak strasznie zapiekłych od dwudziestu lat w sporze stron. Pamiętajcie o tym, że gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta. I dzisiaj ten trzeci czeka w kolejce, żeby z tego skorzystać, więc nie ma po co grać roli pożytecznego idioty, Mentzena albo wręcz Rosjan, tylko trzeba obniżyć ten ton dyskusji i doprowadzić do tego, żebyśmy nie byli rozgrywani.
Marszałek Hołownia, choć mówił o obu stronach barykady, które przestrzegał przed ciągłymi eskalacjami konfliktu, tak jednak w końcu bardziej za zaistniałą sytuację winą obarczył PiS. Wymienił wszystkie ich przewinienia, które zobaczył tego dnia w Sejmie i zapowiedział, że spotka ich za to kara.
Mam nadzieję, że jedna i druga strona tego posłucha. Mam nadzieję, że jedna i druga strona uzna, że to jest absolutnie droga donikąd. Donikąd. Natomiast jeżeli chodzi o w, To zachowanie posłów PiSu, no wie pan, e, prowokacje, słowa to jest jedno, ale wchodzenie na mównicę, kiedy ta mównica jest w dyspozycji marszałka, to marszałek decyduje prowadzący obrady, kto na mównicę wchodzi, a kto nie schodzi, bo skończyły się już czasy wolnej demokracji szlacheckiej i w, znoszenia sobie sejmów. W krzyczenie morderca, nawet jeżeli się z kimś nie zgadzasz, próba sabotowania obrad Sejmu to są rzeczy, które muszą się spotkać z reakcją.
Szymon Hołownia zdradził na tej konferencji prasowej, że po rozmowie z zastępującym go marszałkiem Piotrem Zgorzelskim dowiedział się, że wszyscy posłowie PiS, którzy zaszaleli tego dnia w Sejmie, mają być ukarani. Pochwalił takie działanie, twierdząc, że liczy, że powstrzyma to proces zamienienia Sejmu w cyrk lub talent show. My z naszej strony obawiamy się, że na to może być niestety za późno.
Rozmawiałem wczoraj z marszałkiem Zgorzelskim, który zadzwonił do mnie, pełniąc pod moją nieobecność obowiązki marszałka. Przedstawił projekt dzisiejszej decyzji Prezydium Sejmu w sprawie kar dla posłów, którzy a. okupowali mównicę, b. krzyczeli na tej mównicy, c. krzyczeli z ław poselskich treści, które nigdy nie powinny zostać wykrzyczane. Prezydium Sejmu, z tego co wiem, zaproponuje stosowne kary finansowe. Nałożyło dla grupy kilkudziesięciu posłów. Ja osobiście utożsamiam się z tą decyzją i to wczoraj też panu marszałkowi Zgorzelskiemu przekazałem, bo uważam, że Sejm ma prawo dyskutować, ale w Sejmie nie można przekraczać pewnych granic. Granic nie tylko śmieszności własnej, ale też granic emocji, które mogą doprowadzić do tego, że miejsce, w którym podejmujemy najważniejsze decyzje czasem dotyczące życia ludzi, zamieni się w jakiś cyrk, scenę albo talent show.
Marszałek Hołownia podzielił się też swoim doświadczeniem z Mam Talent. Stwierdził również, że nie chce, żeby dalej musiał zajmować się podobnymi rzeczami w Sejmie. Dlatego liczy, że kary dadzą posłom do myślenia.
Ja robiłem w talent show dwanaście lat, wiem, co to są emocje na scenie i nie po to zmieniłem pracę, żeby teraz mieć gości podobnego pokroju w Sejmie Rzeczpospolitej Polskiej, czy tolerować takie zachowania. A więc w, mam nadzieję, że te kary dadzą niektórym do myślenia, powinny dać. I mam nadzieję też, że takie sceny się nie powtórzą.
Stwierdził też, że gdy on prowadzi obrady Sejmu, jak jastrząb wypatruje możliwości, że coś takiego może się wydarzyć i stara się od razu rozładowywać takie sytuacje. Na koniec tej wypowiedzi również jeszcze raz stanowczo potępił to, co się wydarzyło.
Dlatego też odkąd jestem marszałkiem, obserwuję, może państwo to widzą czy nie, ale w tych newralgicznych momentach salę sejmową bardzo dokładnie i staram się wyłapywać nawet najmniejsze zarzewia w, jakichkolwiek sytuacji, które mogłyby doprowadzić do takich historii, jaka miała miejsce jeszcze przed chwilą. To było, chcę to powiedzieć z pełną odpowiedzialnością, żenujące, zawstydzające widowisko.
Jedno jest pewne, tego dnia Sejm zamienił się w cyrk, a marszałek Zgorzelski raczej nie panował nad tą całą sytuacją. Tak naprawdę bardziej oglądał to jak widowisko, niż prowadził obrady. Warto zwrócić uwagę, że inna marszałek Sejmu, Monika Wielichowska, również tak potraktowała tą sytuację i kręciła ją na telefonie. A co wy o tym sądzicie? Zgadzacie się z Szymonem Hołownią? Czy posłowie PiS słusznie zostali ukarani? Zapraszamy do dyskusji w komentarzach. A jeśli chcielibyście wesprzeć naszą pracę, to zostawcie łapkę w górę pod tym filmem lub zasubskrybujcie nasz kanał. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia.